Cześć! Witamy Was bardzo serdecznie na kolejnym, tym razem wyjątkowym spacerze zorganizowanym przez Bydgoskie Centrum Informacji. Dzisiejszy nasz spacer związany jest z Dniem Dziecka i specjalnie dla najmłodszych przygotowaliśmy dzisiaj masę atrakcji, pokażemy miejsca, które warto odwiedzić i które czekają właśnie na Was. A zaczynamy w bardzo szczególnym miejscu. Chodźcie bliżej, pokażemy Wam teraz, jak w dawnych czasach wyglądało miasto. Dzisiaj spacerować będziemy po Bydgoszczy i mocno będziemy musieli pracować naszą wyobraźnią, bo miasto niezwykle się od tamtego czasu zmieniło. Spójrzcie, miasto budowane było na trzech wyspach. Jedna z nich istnieje do dzisiaj i tam też Was dzisiaj zabierzemy. Wyspa Młyńska to ta najbliżej Was. Mamy też największą ze wszystkich, czyli Wyspę Miejską albo Wyspę Centralną, tak możemy ją nazwać, bo znajdowała się w samym środku miasta i wszystkie najważniejsze budynki znajdowały się właśnie tutaj. O nich za chwileczkę sobie troszeczkę poopowiadamy. I zobaczcie, mamy jeszcze trzecią wyspę, która absolutnie nie istnieje. Nie istnieje też to, co na niej się znajdowało, czyli nasz zamek. Ale jak każde porządne, średniowieczne miasto, Bydgoszcz też swój zamek musiało mieć. I na pewno dzisiaj też się do niego wybierzemy. Ale wróćmy do tej wyspy centralnej. No właśnie, czy mamy tutaj mury dookoła całej wyspy? Wcale nie. Bydgoszcz zawsze miała bardzo ważną i potężną rzekę, czyli Brdę. Dlatego musieliśmy wybudować mury tylko z jednej strony. I wcale nie były takie długie. Najdłuższa ulica nazywała się, no właśnie, ulica Długa. I ona istnieje do dnia dzisiejszego. Ale skoro była najdłuższa, to ile mogła mieć metrów, kilometrów? No właśnie, dzisiaj byśmy pewnie liczyli w kilometrach, a kiedyś nawet nie 500 metrów miała i była najdłuższą ulicą w mieście. To chyba znaczy, że jak ktoś miał bardzo szybkiego konia, jak wjechał przez pierwszą bramę miasta, to mógł wyjechać przez drugą i nawet dobrze miasta nie zauważyć. Dobrze, że my dzisiaj mamy dużo czasu i możemy spokojnie sobie po bydgoskiej starówce pochodzić. Spójrzcie jeszcze na nasz najważniejszy plac w mieście. Pamiętacie, jak się nazywa? Tak, to Stary Rynek. Na Starym Rynku, czyli na najważniejszym placu średniowiecznego miasta, zawsze musiał znajdować się ratusz. Dzisiaj musielibyśmy trochę pokombinować i poszukać tego miejsca, bo nie znajduje się ono tam, gdzie było kiedyś. Zobaczcie, nasz ratusz miał bardzo wysoką wieżę, najwyższą w tamtym czasie w mieście. I miał też takie małe budynki, to były sklepy, w których można było kupić jakieś bardzo bogate rzeczy przywożone do nas drogą wodną, czyli rzeką. Mamy też przepiękny kościół, który do dzisiaj nie istnieje, kościół jezuitów.
Jeden budynek chciałabym Wam teraz pokazać, bo będziemy go szukać na Starym Rynku, bo on do dnia dzisiejszego jeszcze cały czas istnieje. Kiedyś była to szkoła przez jezuitów prowadzona, a dzisiaj no właśnie to nasz lokalny Biały Dom. To tam pracuje prezydent naszego miasta, czyli możemy nazwać to miejsce dzisiejszym ratuszem. Mamy też jeden szczególny budynek, który też do dnia dzisiejszego istnieje. Mamy katedrę, czyli najważniejszy kościół w mieście. To też najstarszy budynek, który możecie znaleźć w Bydgoszczy. Zobaczcie, ile niezwykłych miejsc czeka dzisiaj na nas. To chyba czas wyruszyć w podróż. Ale, co ja tutaj widzę? Słuchajcie, mamy tutaj jakąś dziwną skrzynię. Musimy chyba zobaczyć, co tam kryje się w środku. Pusta? Ja wiem, co to jest za skrzynia. Słuchajcie, to jest skrzynia magiczna, która nie dość, że spełnia marzenia, to jeszcze przenosi nas w czasie. Idealny kuferek do tego, żeby zabrać nas w dzisiejszą podróż. Okej, słuchajcie, to ja mam chyba takie pierwsze marzenie. Chciałabym zostać księżniczką na zamku. Skrzyneczko, spełnisz moje marzenie? Chodźcie, sprawdzimy. No i jestem księżniczką na zamku. No może księżniczką nie do końca, bo jakiegoś diademu tutaj nie mam i zamek też dosyć mały, ale przecież nasza skrzyneczka nie mogła mnie przenieść na większy, bo w Bydgoszczy prawdziwego zamku już nie ma. Ale za to możecie zobaczyć, jak taki zamek wyglądał. Za mną znajduje się makieta wybudowana bardzo blisko miejsca, gdzie ten prawdziwy zamek się znajdował. No teraz to byśmy tak naprawdę stali na rzece, bo tutaj dopiero zaczynała się Wyspa Zamkowa. Nasz zamek został wybudowany za czasów wojen z Krzyżakami. Na pewno kiedyś o nich słyszeliście, a może nawet widzieliście zamek w Malborku. Tamten był dużo większy. Na tamtym zamku mieszkali Krzyżacy. Na zamku w Krakowie mieszkał sobie król. A na naszym zamku nie mieszkał król, nie mieszkała też księżniczka, ale rządził tutaj kasztelan. Słynny z tego, że był bardzo surowy. Ja myślę, że nasza skrzyneczka przemieniła mnie w jego córkę, czyli w Angelikę. Kim była Angelika? Angelika wychowywała się na zamku bydgoskim, mieszkała w jednej z wież. Jej tata bardzo surowo ją wychowywał. Nie organizował żadnych bali, nie pozwalał jej spotykać się ze znajomymi, wychodzić, zwiedzać miasto. Tak naprawdę musiała siedzieć tylko w wieży i nie widziała żywego ducha. Ale jej tata był bardzo dzielnym rycerzem i można go było spotkać właściwie w całym kraju. Z takich wypraw wojennych przywoził najprzeróżniejsze łupy, a z jednej z bitew przywiózł nawet jeńca.
Jeniec miał na imię Jarosław i został wtrącony do lochów pod wieżą, w której Angelika mieszkała. A ona bardzo ciekawska, udała się któregoś dnia do lochów i tak go poznała i zakochała się na zabój. Zaczęła przynosić po nocy coś do jedzenia, do picia swojemu ukochanemu, a po paru miesiącach namówił ją, żeby go uwolniła. I tak też się stało. Jarosław wyjechał, ale obiecał jej, że wróci po nią. I tak czekała dzień, tydzień, miesiąc, aż w końcu nocą pojawił się pod zamkiem, przyjechał na koniu z innymi rycerzami, no i zaczęła się ogromna walka. Angelika nie mogła wytrzymać wieży, zbiegła więc na dół zobaczyć, co się będzie działo. Niestety jej ukochany w walce został zabity przez rycerza w czarnej zbroi. Ona zrozpaczona podbiegła do niego, chwyciła miecz, który leżał obok, no i ukatrupiła. Kiedy otworzyła przyłbicę, okazało się, że ten rycerz to jej tata. Z żalu i z gryzoty rzuciła się do Brdy. I ponoć jako duch nawiedza nasz zamek. Więc kto wie, może i wy kiedyś Angelikę zobaczycie. No dobra, to mam już zamek, mam piękną sukienkę, czyli przydałby mi się jeszcze jakiś rycerz na koniu. Czy jest tu taki? Skrzyneczko, może znasz takie miejsce, gdzie spotkam rycerza na koniu? Zabierz mnie tam. No i to jest porządny rycerz na koniu. Dokładnie o takim mogłam sobie tylko pomarzyć. Ale jak się przyjrzycie, to na głowie przecież ma koronę. Czyli nie tylko rycerz, ale nawet król. I to też nie byle jaki, bo to król Kazimierz Wielki. Bardzo dla Bydgoszczy ważny. Mnóstwo dzięki niemu zyskaliśmy, ale o tym za chwilę. Czy wy króla Kazimierza Wielkiego znacie? Na pewno słyszeliście kiedyś o królu, który zastał Polskę drewnianą, a zostawił murowaną. To właśnie on. Dlaczego tak dzisiaj mówimy? Za jego czasów Polska walczyła z zakonem krzyżackim, walczyła z krzyżakami. Atakowali nas raz od lewej, raz od prawej, raz jedno miasto musiało się bronić, raz inne. No i król Kazimierz Wielki zaczął nadawać prawa miejskie, a wraz z tym można było pobudować sobie porządny ceglany zamek, można było się otoczyć porządnymi ceglanymi murami. No i tak też stało się z naszym miastem. Dlatego jest dla nas taki bardzo ważny. W 1346 roku król Kazimierz Wielki nadał Bydgoszczy specjalne prawa. Nadał tak zwaną lokację. Od tego momentu mogliśmy mówić, że Bydgoszcz jest już prawdziwym miastem. I my też postawiliśmy sobie porządny mur, postawiliśmy sobie porządny zamek, który zresztą już widzieliście. To wszystko zawdzięczamy królowi Kazimierzowi Wielkiemu. No ale, jak pewnie widzieliście na tablicy, króla Kazimierza Wielkiego już z nami nie ma, jest już daleką historią. A ja jednak potrzebuję swojego rycerza.
Kochana skrzyneczko, czy jest gdzieś w Bydgoszczy jakiś bardzo odważny mężczyzna? Zabierz mnie do niego. O, i jest nasz odważny mężczyzna. Spójrzcie na niego. To nasz przechodzący przez rzekę. Chyba musi być bardzo odważny, skoro zdecydował się prawie na golasa wisieć na jednej nodze kilka metrów nad wodą, nad rzeką. No właśnie, to nasz przechodzący przez rzekę. Nie ma swojego wyjątkowego imienia, ale to nie szkodzi, bo każdy z Was może mu nadać jakieś swoje własne. Dla mnie wygląda chyba jak Rysio. No właśnie, trochę musimy się o tym Rysiu dowiedzieć. 6. Tyle metrów ma ta żerdź, którą trzyma w swoich dłoniach. To dzięki temu jest w stanie utrzymać równowagę i nie spada do rzeki. 2,2 metra. Takiej jest wysokości, czyli jest dużo wyższy od normalnego mężczyzny. 50 kilogramów. Tyle waży, czyli zdecydowanie mniej od mężczyzny. No możemy powiedzieć, że jak taki młody chłopak. I niestety trochę mniej ode mnie. A 100 metrów i nawet trochę więcej ma ta lina, po której próbuje na drugą stronę przejść. Właśnie, jak to się dzieje, że on nie spada? Prawie cały jego ciężar umieszczony jest w tej nodze, która znajduje się pod liną. Reszta figury jest właściwie pusta w środku. No i tak chybocze się z lewa na prawo, ale spaść nie może i nam bardzo na tym zależy, żeby absolutnie nigdy nie spadł. Wiecie, że w Bydgoszczy organizowane kiedyś były Mistrzostwa Świata w przechodzeniu przez rzekę po linie? Byli tutaj śmiałkowie, którzy przyjeżdżali właściwie z całego świata, wykonywali najprzeróżniejsze akrobacje na linie albo przebiegali na drugą stronę. Musieli być bardzo odważni, może nawet odważniejsi od niego. Ale spójrzmy na samą rzekę. Kiedyś działo się tutaj mnóstwo rzeczy. Widzicie ten statek, który stoi po drugiej stronie? To barka. Takie barki pływały po naszej rzece od rana do nocy i przywoziły towary z całego świata. Kiedyś, jeżeli chciało się mieć na przykład piękną sukienkę, to nie można było zamówić jej sobie w internecie albo pójść po prostu do sklepu. Trzeba było poczekać, aż materiały, czyli sukna, zostaną tutaj przywiezione najpierw z dalekich krajów przez morze, potem z tego morza rzekami trafiały tutaj. I dopiero wtedy można było iść na stary rynek, tam kupić sukno i dopiero z tego sukna wykonać sukienkę. Wyobrażacie sobie, ile lat ja musiałam czekać, żeby sobie taką piękną, orientalną sukienkę sprawić?
No właśnie, jeszcze raz spójrzmy na naszą rzekę. Dzisiaj nie za wiele się na niej dzieje, ale nie martwcie się, jak niedługo przyjdziecie, tutaj będzie piękna pogoda, spotkać możecie tutaj najprzeróżniejsze statki, które po rzece pływają. Łódki, kajaki, rowery wodne, tramwaje wodne i to wszystko tutaj na Was czeka. Tak dużo dzieje się w Bydgoszczy, ale ja chyba chciałabym odwiedzić teraz jakieś szczególne miejsce, takie, gdzie mogłabym zrobić coś ciekawego, mogłabym dowiedzieć się, poznać jakąś wyjątkową wiedzę. Ale czy jest takie miejsce w Bydgoszczy? Skrzyneczko, zabierzesz mnie tam?
Cześć! Witają Was bardzo serdecznie Jacek i Agatka. Witamy Was dzisiaj w Muzeum Mydła i Historii Brudu. To takie super szczególne miejsce. Zanim Wam opowiemy coś tutaj takiego wyjątkowego, no właśnie, to chwila o mydle. Słuchajcie, ja mam tutaj dla Was super szczególne mydło. Wyjątkowe, bo przedstawia właśnie nas. Agatka, zobacz. No nie wyszłam tutaj za korzystnie. Nie szkodzi. Ważne, że wszyscy wiedzą, że to jesteśmy właśnie my. A czy wy słyszeliście, że w Muzeum Mydła i Historii Brudu możecie zrobić swoje własne mydło? No pewnie, a wygląda ono mniej więcej tak. Zobaczcie, jakie super! Muzeum Mydła i Historii Brudu to nie jest tylko takie miejsce, w którym bierzecie udział w warsztatach mydlanych, ale możecie też się dowiedzieć mnóstwo historii. Jacek, pamiętasz, o czym tutaj opowiadali? No ja pamiętam, że kiedyś nie było papieru toaletowego i zamiast tego używano gąbki na patyku albo liści kapusty. A ty, Agatka? No ja na przykład słyszałam, że były takie czasy, kiedy nie było pralek i panie musiały się strasznie męczyć i prać na tarze. A ja to jeszcze słyszałem, że kiedyś były inne stroje kąpielowe i panowie musieli pomagać paniom w kąpieli, bo nosiły takie strasznie ciężkie suknie. Agatka, chciałabyś tak? No pewnie nie, bo było niewygodnie. Ja to bym już marzyła, żeby iść na zakupy do takiej kolonialki. Tu też w muzeum ponoć taka jest. Można tam było kupić same ekskluzywne rzeczy. Ale chyba zabrałabym ciebie tam, Jacek, ze sobą. No, przecież mnie na to zupełnie nie stać. <laughs> No dobra, a co jeszcze jest tutaj w muzeum? Nie możemy chyba zdradzić wszystkiego. Musicie odwiedzić to miejsce sami. Słuchajcie, przez godzinę będziecie się tutaj fantastycznie bawić. Ale, no właśnie, Jacek i Agatka to była kiedyś taka bardzo popularna bajka, a miejsc bajkowych jest tutaj dużo więcej. Ja to słyszałem, że Martyna chce nas zabrać i was zresztą też do takiego miejsca związanego z bardzo popularną i zdecydowanie młodszą niż my bajką. To chodźmy tam wszyscy razem.
Z bajki do bajki. Słyszałam, że poznaliście dzisiaj moich kolegów Jacka i Agatkę. Ja w tym czasie brałam udział w warsztatach mydlanych i myślę, że wy też, jak przyjdziecie do muzeum, to będziecie mieli okazję z niego skorzystać. Ale teraz zobaczcie, siedzę na magicznym krześle. Na pewno o nim słyszeliście. A jeżeli nie, to może czytaliście albo oglądaliście w telewizji, albo może nawet w kinie. Magiczne krzesło, czyli magiczne drzewo. Taki cykl pana Maleszki mogliście przeczytać albo mogliście zobaczyć film, którego kadry teraz oglądacie. Jeżeli oglądaliście, to na pewno poznaliście Bydgoszcz, bo to miasto grało właśnie w tym filmie. Nieprzypadkowo to magiczne krzesło znajduje się właśnie tutaj. Spacerując po mieście, możecie znaleźć teraz sporo miejsc związanych właśnie z tym filmem. Ale magiczne krzesło znajduje się na Wyspie Młyńskiej. Dokładnie na placu zabaw. Już niedługo każdy z Was, będąc na Wyspie Młyńskiej, będzie mógł również i tutaj spędzić troszeczkę czasu. Wyspa Młyńska to jedno z naszych ulubionych miejsc w Bydgoszczy. Możecie tutaj przyjść sobie na piknik, możecie wziąć udział w masie imprez, które tutaj są organizowane. Są świetne pikniki i zawsze coś fajnego dla dzieci się tutaj dzieje. Tego lata Was też nie może tutaj zabraknąć. A Wyspa Młyńska to miejsce z duszą i z historią. Pamiętacie makietę naszego miasta? Pokazywałam Wam wtedy, że Bydgoszcz była na trzech wyspach i że jedna z nich istnieje do dzisiaj. To właśnie to miejsce, w którym teraz jesteśmy. Otoczone rzeką Brdą i rzeką Młynówką, którą za chwileczkę zobaczycie. Tak jakieś 150 lat temu to miejsce tętniło życiem, bo to czasy, kiedy w mieście działała cała masa fabryk, młynów. Na Wyspie Młyńskiej znajdowały się również wielkie spichrza. Dzisiaj wygląda tutaj troszeczkę inaczej. Znajdziecie tutaj m.in. kilka muzeów, które warto zobaczyć. A na wyspę możecie się dostać przez kilka mostków. Chodźcie za mną przez jeden z nich. Ten mostek prowadzi nas na tak zwaną Wenecję Bydgoską. Wenecja to takie miasto we Włoszech, które słynie z kanałów, z tego, że dużo domów postawionych jest na palach. I w dawnych czasach wszystkie te niezwykłe kamieniczki, zobaczcie, one trochę wyglądają, jakby były zrobione z klocków Lego, znajdowały się prosto nad rzeką. Do niektórych z nich nawet można było wpłynąć łódką. To tutaj była cała masa sklepów, magazynów. Tutaj znajdowały się kiedyś wielkie fabryki. Dzisiaj, przechodząc tym mostkiem, Możecie pójść również magicznymi schodkami na naszą bydgoską starówkę. Ale po co zostawiać Wyspę Młyńską, jak na niej czeka jeszcze mnóstwo atrakcji? My mówimy w Bydgoszczy, że Wyspa Młyńska to również wyspa muzeów. I do jednego z nich chyba za chwileczkę zajrzymy. Skrzyneczko, do którego z nich zabierzesz mnie dzisiaj? Ale jesteśmy w niezwykłym miejscu. Odwiedzamy dzisiaj, słuchajcie, Muzeum Archeologiczne w Bydgoszczy. Zacznijmy od miejsca, w którym teraz się znajduję, bo jest ono bardzo niezwykłe i myślę, że Wy też będziecie chcieli w takim miejscu sobie kiedyś usiąść. To są tak zwane kamienne kręgi. W bardzo dawnych czasach takie kręgi miały dwa znaczenia. To tutaj zbierała się Rada Starszych, czyli najmądrzejsi ludzie, którzy obradowali na tematy, w jaki sposób dane plemię powinno funkcjonować, gdzie powinny być tereny, na które będą łowili. Podejmowali tam wszystkie najważniejsze decyzje. Ale jak siedzi się w takim miejscu, to czuje się swoistą magię, dlatego że to też było miejsce związane z wierzeniami pogańskimi. Czyli zanim jeszcze pojawiła się nasza dzisiejsza religia, to tutaj odbywały się najprzeróżniejsze tajemnicze kulty. Ale to nie jest jedyne takie niezwykłe miejsce w tym muzeum. Chodźcie za mną, zobaczymy kawałeczek Muzeum Archeologicznego. A czy wy w ogóle słyszeliście kiedyś takie słowo archeologia? Kim jest prawdziwy archeolog? To ktoś, kto szuka pod ziemią śladów dawnych cywilizacji, szuka odpowiedzi na pytania, jak żyło się w dawnych czasach. I wszystkie rzeczy, które udaje się w takich miejscach odnaleźć, prezentowane są właśnie w muzeach archeologicznych. Nasze bydgoskie jest wyjątkowe, dlatego że dowiecie się tutaj nie tylko historii naszego miasta i tego, co działo się na tych terenach jeszcze w czasach dawniejszych, ale możecie też zobaczyć rzeczy przywiezione z całego regionu. Możecie dowiedzieć się, jakie zawody wykonywano tutaj w dawnych czasach, jak żyło się, jak długo żyli ludzie nawet 1000 lat temu. Zwiedzając to miejsce, możecie również pobawić się w archeologa. To muzeum jest niezwykłe i super fajne dla dzieci, dlatego że tutaj jest cała masa interaktywnych atrakcji. Możecie na przykład zajrzeć do starej studni, możecie pobawić się w archeologa i poszukać czegoś, co ukryte jest pod ziemią. Możecie również zobaczyć i założyć na siebie stroje, które w dawnych czasach noszono. I wszystko to czeka na Was na dwóch piętrach tego Muzeum Archeologicznego. Spędzicie tutaj na pewno całkiem przyjemne popołudnie. Ale jeżeli macie już dosyć siedzenia w muzeum, to myślę, że warto byłoby pójść na spacer. A miejsc takich jest całkiem dużo. To co? W dawnych czasach zaglądało się do studni po to, żeby spotkać swoją przyszłość. No to co? Skrzyneczko, pokażesz mi, co teraz czeka na mnie? Ale tu pięknie. Jeżeli skończyliście już zwiedzać muzea na Wyspie Młyńskiej, które zostawiliśmy za sobą, to na pewno przyjdziecie na spacer właśnie tutaj. I myślę, że w latach 20. też spacerowałabym, no może nie po tym moście, bo jeszcze wtedy tutaj nie istniał, ale na pewno po tej okolicy. Jesteśmy na wyjątkowym moście, który nosi dwa imiona. Pierwsze to Jana Kiepury, dlatego że prowadzi prosto do Opery Nowa, o której za chwileczkę Wam opowiem. Ale nazywamy go też Mostem Miłości. Zobaczcie, ile kłódek mamy z każdej strony. Takie mosty znaleźć możecie w różnych miastach, nie tylko w Polsce, ale właściwie na całym świecie. Czyli wszędzie tam, gdzie ktoś po prostu kogoś kocha. Bo takie kłódki zawiesza się po to, żeby miłość trwała na wieki. Kiedy kłódka zostanie przyczepiona i zamknięta, kluczyk należy wyrzucić do rzeki, żeby nurt tej rzeki zabrał go jak najdalej, żeby nikt nie mógł go odnaleźć, kłódki otworzyć, no i dzięki temu nikt miłości nie rozerwie, będzie wtedy trwała na wieki. Ach, gdybym ja miała ukochanego, na pewno miałabym kłódkę, która by tutaj wisiała i na pewno zabrałby mnie po południu na spacer do Opery Nowa. Zabrałby mnie pewnie dzisiaj, 100 lat temu na pewno nie. A czy w ogóle wiecie, co to jest opera? To taki trochę inny teatr. Jeżeli lubicie oglądać, jak panie przepięknie tańczą w balecie, albo słuchać, jak panowie i panie pięknie śpiewają, to właśnie takie miejsce. Specjalne śpiewane i tańczone przedstawienia odbywają się właśnie w operze i nawet są specjalne przedstawienia dla dzieci, więc może wy też tutaj któregoś dnia przyjdziecie. Ja 100 lat temu do opery bym nie poszła, bo jeszcze jej tutaj nie było. Ale myślę, że poszłabym z ukochanym do teatru. Znajdował się on zupełnie z drugiej strony tego mostu. Dzisiaj nie ma tam zupełnie nic, a kiedyś stał przepiękny budynek z ogromną sceną. Na scenie występowały wszystkie najsłynniejsze aktorki tamtych czasów. I tam na pewno spędziłabym niedzielne popołudnie. A co później? Może na lody, a to pewnie najlepiej na Stary Rynek. W końcu to najważniejszy plac w mieście.
Pójdziemy chyba tam również i teraz, ale nie chce mi się już iść na pieszo, jestem dzisiaj strasznie zmęczona. Zakończymy nasz spacer znowu magicznie. Skrzyneczko, przeniesiesz mnie na Stary Rynek? No i jesteśmy wreszcie na Starym Rynku. To nasz najważniejszy plac miasta. Miejsce bardzo szczególne, zarówno ze względu na historię, ale też znaleźć możecie mnóstwo ciekawych, wyjątkowych, takich współczesnych miejsc. Widzicie tą linię, która przebiega teraz pomiędzy moimi nogami? To 18. południk. Co to takiego? Gdybyście wzięli do ręki globus, zobaczylibyście, że są na nim takie pionowe kreski. To właśnie południki. Dzięki nim zmienia się godzina. No i taki wyjątkowy południk, bo 18 znajduje się właśnie tutaj w Bydgoszczy. To bardzo szczególne, dlatego że przebiega, zobaczcie, przez sam środek miasta i wy też możecie go zobaczyć na własne oczy. Ale przecież Stary Rynek to również wiele zabytkowych i pięknych budynków. Na pewno widzicie ten wielki budynek, który jest teraz przed wami. To nasz dzisiejszy ratusz. Jeżeli przypomnicie sobie makietę naszego miasta, to była szkoła prowadzona przez jezuitów i jest to jedyny budynek właściwie z tej makiety, który cały czas możecie tutaj zobaczyć. Jest to najstarszy budynek na Starym Rynku. Ale pięknych budynków, cudnych kamieniczek znajdziecie tutaj mnóstwo. To świetne miejsce na spacer i najlepiej spacerować z głową zadartą do góry, bo jak się uważnie przyjrzycie, na kamienicach możecie zobaczyć najprzeróżniejsze figurki. Polecam Wam odszukać figurkę naszego bydgoskiego diabła, czyli węgliszka. Znajdziecie tutaj też gdzieś ukrytego orła, jest gęsia, nawet i dzieci, które się z tą gęsią bawią. Te wszystkie rzeczy zobaczyć możecie spacerując po rynku. Ale jak staniecie na samym środku i uważnie się rozejrzycie, zauważycie, że płyty mają dwa kolory. I ten różowy kolor oznacza miejsce, gdzie stał ten stary ratusz. Na naszej makiecie to był taki bardzo wysoki budynek z wysoką wieżą z czerwonej cegły. Co działo się w starym ratuszu? To tutaj obradowała Rada Miasta, tutaj odbywały się sądy i tutaj był skarbiec. Po naszym ratuszu dzisiaj śladu już nie ma, ale gdybyśmy mieli zdolności takie wyjątkowe i moglibyśmy spojrzeć w głąb ziemi, to moglibyście znaleźć jeszcze fragmenty naszego starego ratusza i kamieniczek, które stały dookoła. Ale taką wisienką na torcie na naszym rynku jest pewna wyjątkowa kamienica. Za chwileczkę ją Wam pokażemy. Ta kamienica jest taka zielono-żółta i na samej górze zobaczyć możecie wielkie okno. To okno otwiera się kilka razy dziennie, a w oknie pojawia się mistrz Twardowski, czarnoksiężnik. Słyszeliście kiedyś o nim?
To pan, który urodził się w Krakowie i wędrował po całej Polsce. Czynił cuda, ale tylko i wyłącznie dlatego, że zawarł pakt z diabłem. Do nas, do Bydgoszczy też przyjechał, my go bardzo polubiliśmy, bo potrafił sprawić, że ktoś był młodszy, ktoś stał się bogatszy. No i chcieliśmy, żeby został z nami na wieki. I tak też jest, moi drodzy. Kiedy pana Twardowskiego zobaczycie w oknie, to już na zawsze młodymi, pięknymi i bogatymi zostaniecie. Ważna sprawa, musicie zobaczyć go aż 3 razy, więc nie ma co czekać, musicie koniecznie do nas zajrzeć. No i tutaj kończyć będziemy nasz wspólny spacer. Ale pamiętajcie, że każdego dnia robi się piękniej i warto zajrzeć do Bydgoszczy i pójść sobie na taki spacer. Mamy dla Was też coś wyjątkowego. W Bydgoskim Centrum Informacji znajdziecie specjalnie dla Was przygotowane spacery. To takie książeczki, w których w środku zobaczyć możecie nie tylko najprzeróżniejsze podpowiedzi, ale są też zagadki, rebusy. Będziecie się więc z nimi fantastycznie bawić. To co, moi drodzy, widzimy się w Bydgoszczy? Ja Wam składam najlepsze życzenia z okazji Dnia Dziecka i do zobaczenia!